Alternatywą dla instrukcji warunkowej if jest instrukcja switch. Podobnie pozwala na sprawdzenie, jaką wartość ma dana zmienna. W odróżnieniu od if, w switch przyrównujemy jedną zmienną do wielu wartości. Należy też pamiętać, że switch pozwala tylko na porównywanie zmiennych typu liczba całkowita lub string, dlatego często ze switch stosuje się enumerację, o której będzie w jednym z przyszłych odcinków. Sprawdźmy, jak działa switch. Na początku zdefiniujmy zmienną typu int ocena. Teraz stwórzmy funkcję start, w której za pomocą, za pomocą switch, w zależności od tego, jaką ocenę dostaniemy, wypiszemy coś na ekranie. Zaczynamy od napisania słowa kluczowego switch i otwarcia okrągłych nawiasów. W środku piszemy nazwę zmiennej, którą chcemy porównać. W naszym przypadku jest to ocena. Następnie otwieramy klamry. W środku tych klamr będą wszystkie przypadki, które chcemy sprawdzić. Jeden przypadek napiszemy następująco. Zaczynamy od słowa kluczowego case, a następnie wartości, którą chcemy porównać. Załóżmy sześć. Następnie piszemy dwukropek i klikamy Enter. Tutaj nie musimy robić żadnych klamr, po prostu piszemy instrukcję jedna po drugiej. Załóżmy, że w przypadku, gdy ocena będzie równała się sześć, wypiszemy w konsoli. Nigdy nie dostawałem szóstek, więc załóżmy, że rodzice mówią, jak dostaniemy szóstkę: brawo synu, dostałeś szóstkę. Na końcu wykonywania każdego przypadku należy napisać instrukcję skoku. Najczęstszą jest break. Jeśli program napotka break, będzie wiedział, że to jest koniec wykonywania się instrukcji i wtedy wyjdzie ze switch i zacznie wykonywać dalej program. Jeśli chcemy napisać kolejny przypadek, wystarczy znowu napisać zaraz po instrukcji skoku case i kolejną wartość. Tutaj znowu coś wypiszemy na ekranie. Brawo, mogło być lepiej. Kolejną instrukcją skoku jest goTo. To oznacza, że po wykonaniu instrukcji w przypadku tego case pięć możemy napisać, do jakiej instrukcji ma przeskoczyć. Załóżmy case sześć. Wtedy nie przerwie działania, tylko zacznie wykonywać instrukcję tego przypadku. Hmm, istnieje coś takiego też jak default. Możemy to traktować jako else w instrukcji if. Wszystkie przypadki, które nie będą się kwalifikowały tutaj wyżej, będą robione w default. I korzystamy z tego tak samo jak z normalnego przypadku. Wypiszmy coś na konsoli. Nie ma takiej oceny, kłamczuszku.
I tak samo musimy tutaj na samym końcu wypisać instrukcję skoku. Switch stosuje się wtedy, kiedy chcemy jedną wartość, jedną zmienną przypisać do wielu wartości. Różnicą między switch a if jest taka, że w ifie wszystkie warunki są sprawdzane po kolei. W switchu wszystko sprawdzone jest w tym samym momencie, dlatego szybciej będzie wiadomo, którą instrukcję należy wykonać. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie i do zobaczenia.